Tak, z matematyki jestem słaby.
Wsiadaj, wsiadaj, będziemy nagrywać. No.
A dzień dobry. Ty z tymi kompletami opon, powiem ci, to wyszło ci 3?
Tak.
Łącznie? Patrz. Jak jest to?
Poza tymi, które mam założone, to tak, to trzy.
No, fantastycznie się złożyło.
Dwóch po dwóch. Najpoważniejszy podcast o nie zawsze poważnych rzeczach. Jest nas dwóch i żeby kleiła się rozmowa, musimy być obaj po dwóch.
No i zepsułeś wejście, no.
Przepraszam.
Bo miałem powiedzieć, że zaczynamy nagrywać, bo mamy częściej nagrywać w samochodzie, bo mi się pomysł pojawił.
Dajesz.
Pomysł mi się pojawił po przesłuchaniu połowy odcinka starego Ekstra, gdzie zaprosił autorów tej nowej książki o VHS-ie, że przewińmy to jeszcze raz.
No. No, no, no.
Oni tam poruszyli temat oczywiście znany i lubiany aktualnie, czyli streaming kontra fizyczne wydania.
Tak.
I powiem Ci, że jak sobie tak pomyślałem, pogłówkowałem w samochodzie w korku i stwierdziłem, że to jest, kurde, ostatni moment, żeby zacząć kolekcjonowanie czegokolwiek.
Tak.
Wiem, że no my bardziej jesteśmy przy grach, ale filmy też swoją drogą. Bardziej chyba to kolekcjonowanie jest tak jakby ważniejsze w przypadku filmów niż gier, ale to zależy kto co lubi, bo zobacz, co się dzieje z Xboxem, co się będzie działo z Xboxem. Nie wiadomo, co Sony wymyśli przy PS6 czy 7, czy w ogóle te konsole jeszcze będą. Szóstka pewnie tak, siódemka niekoniecznie. Ale pamiętasz, jak nagrywaliśmy odcinek o Johnem Mnemoniku?
Mhm.
Ile my musieliśmy się naszukać tego, żeby w ogóle obejrzeć ten film.
Powiem ci szczerze, że ja nie pamiętam, skąd ja go miałem, żeby go obejrzeć.
Ja pamiętam, bo go kupiłem jakimś dziwnym trafem na Amazon Prime, ale nie na tym polskim, nie w tej polskiej udostępnionej bibliotece, tylko gdzieś musiałem chyba skorzystać z VPN-u, kupić go chyba w Stanach i jakoś potem go obejrzeć.
Ja chyba na koncie znajomego to miałem. Nie pamiętam.
I to mimo tego, że musiałem to znaleźć, to jeszcze musiałem to zapłacić za wypożyczenie tego.
Tak.
Nie, że kupiłem sobie na stałe wersję cyfrową, tylko musiałem to wypożyczyć. I zobacz, że ten film, ile będzie miał? Ze 30 lat? 25 na pewno, nie?
94, 5 jakoś mi się kojarzy.
O, no to proszę.
No to trzy dychy liczmy, nie?
Proszę. I no właśnie w przypadku, jakbym miał wydanie fizyczne, podejrzewam, że gdzieś bym sobie to wsadził.
Mhm.
Czy do...
<coughs> Tak, po 30 latach prawdopodobnie w dupę, bo 30 lat później <laughs> to wyszło bodajże na VHS-ie. Nie wiem, czy to były wersje DVD wtedy, jak było premierowe.
Mhm.
VHS po 30 latach, jeżeli nie jest przechowywany w odpowiedni sposób, no niestety, ale no co.
No i nie takie rzeczy się odtwarzało, Adam, ale to wiesz, to trochę szczęścia też trzeba mieć w tym, to no.
No rozumiem, no ale i tutaj tak, tylko widzisz, no ja się absolutnie z tobą zgadzam, że to jest ostatni moment na kolekcjonowanie czegokolwiek, ale też weźmy pod uwagę nośnik.
Jeżeli mówimy o kolekcjonowaniu rzeczy takich jak, nie wiem, DVD czy Blu-ray, które okej, fajnie technologia działa, ale jest powoli wypierana przez streaming. No, powoli to kolokwialnie powiedziane, nie? Bo to zapierdziela i to ino roz.
Mhm.
W każdym razie, jeżeli chcesz mieć te płyty, to musisz je przechowywać w odpowiedni sposób, bo z tego, co gdzieś czytałem, a nie dam sobie za to palca skrócić, żywotność płyty, tu mówię o DVD, bo nie wiem jak w przypadku Blu-raya, to jest circa about 10 lat.
Mhm.
I po tych 10 latach, no niestety, ale jeżeli nie masz tego trzymanego w, wiesz, tytanowym sejfie, w próżni, w ogóle w warunkach regulowanej wilgotności powietrza i tak dalej, no to no robi się śmiesznie, nie?
Trochę tak, ale wiesz, no jak trzymasz swoją kolekcję w piwnicy, w jakimś obskurnym miejscu, w kartonie i gdzie jest wilgotność no, wyższa niż w bardzo wilgotnym miejscu, to wiadomo, że no, ta trwałość może być niższa, nie? Ale no to wtedy się chyba kolekcja nie nazywa.
Tak, ale nawet jeśli, no to ja zawsze będę trochę na nie, ale kolekcjonowanie jak najbardziej, ale nie każdy ma warunki. Ja bardzo chętnie zbierałbym mnóstwo rzeczy, ale mieszkanie nie jest z gumy, a małżonka cierpliwość ma skończoną.
Mhm.
Więc żebym pękł, to ja nie jestem w stanie tego trzymać w takich warunkach, w jakich chciałbym, nie?
No, fizyczne wydania trochę zajmują, bo jeżeli byśmy nawet chcieli mieć te ulubione filmy, to podejrzewam, że byłoby ich na pewno 10, więc to już jest dobry, dobry regał, nie?
To... No ale Krzychu, kiedy ty ostatni raz VHS-a w ręku miałeś?
Nie pamiętam, czy to była kaseta z komunii.
Ale pamiętasz, że miałeś.
<laughs> Miałem, no nie, na pewno miałem na jakichś pchlich targach pewnie, jak tam gdzieś przeglądałem, co to jest, no nie?
Bo ludzie bardzo często zapominają.
Ale to też było w mocno wskazującym stanie taka kaseta.
No tak, tylko że ludzie bardzo często mają tendencję zapominać, że kaseta miała gabaryt.
Mhm.
I jeżeli, zgodnie z tym, co mówisz, kolekcja najmniejsza możliwa, jakiś tam drobny wycinek tego, co w ogóle wyszło, niechby miała, nie wiem, 50-100 pozycji, no to to jest regał.
Tak.
To jest regał, to jest dużo. 100 filmów na DVD, inna zupełnie rozmowa. 100 płyt winylowych, jeszcze inna rozmowa, co nie?
Mhm.
Ale no, drugi problem kolekcjonowania, no to są ceny Januszeksu.
A, no to też swoją drogą, tak, tak.
Odbiliśmy się od tego na PGA, że facet za coś, co normalnie kosztuje maksymalnie tam 2,5 stówy, niech mu będzie.
Mhm. A, masz pasy? Dobrze.
Ja zawsze mam pasy. Chyba że mnie ten producent pasów nie przewidział i są za krótkie, to wtedy tylko trzymam. <laughs> Ale Czekaj, bo zgubiłem wątek.
Sorry, wytrąciłem cię, bo takie warunki, nie?
Nie, chodzi mi o to, że jeżeli mamy typa, który za coś, co kosztuje 250-270 zł, woła 400, no
Tak. To w tej naszej ostatniej relacji z PGA możecie zobaczyć.
tak, sztuczne napędzanie, taka sztuczna inflacja tego wszystkiego.
MGS na PlayStation 1.
Niektóre tytuły są, znaczy z drugiej strony masz paradoks sztuki. Dlaczego obraz, który nazywa się Czarny Kwadrat na białym tle, jest wart setki tysięcy złotych? Dlatego, że znalazł się jakiś cymbał.
No to już idziemy w takie skrajności mocne i trochę takie, no...
Jakiś cymbał, który za to jest gotów tyle zapłacić. No jak teraz patrzymy się nawet
Kawałek lustra
w chodniku, no
w chodniku kosztuje 90 tysięcy prawie, więc no tutaj tak.
tak, już jest porysowane, podobno nic nie widać, tego Kieleckiego nie ma niestety.
<laughs>
Ale wiesz, no jeżeli mamy jasno określoną kolekcję, którą chcemy złożyć, no to gabarytowo niech ona nie będzie duża. No tak jak Archon zbierał na przykład na N-Gage'a.
No to on ma wszystkie, ale nie, to słuchaj, Adam, kolekcja na N-Gage'a ma 56 albo 58 tytułów, poprawcie mnie w komentarzach, coś koło tego.
No 100 tytułów, niech będzie, nie? Ale pudełeczko. Niech będzie nawet 100, ale gabaryt, nie?
Ale nadal to jest powiedzmy 2 metrowe rzędy nośników, czy 3 nawet. Ale wiesz co, a propos tego, no nazwę to brzydko zbieractwa, bardziej kolekcjonowania, bo to też są, można powiedzieć, że dwie różne rzeczy. Jeżeli coś zbierasz, to po prostu bardziej mi się zbieractwo kojarzy z tym, że masz to niepoukładane, masz to w jakimś kartonie rzucone właśnie w tej piwnicy, o której wspomniałem wcześniej.
No.
Kolekcja już ma jakiś ład, ma już jakieś walory estetyczne i w tej kolekcji znajdują się też takie tytuły, które powiedzmy, że mają jakąś wartość nie tylko materialną, że one są na rynku warte więcej, ale też są warte dla ciebie, bo ci się kojarzy na przykład z latami młodości, nostalgia, level master i tak dalej, nie?
Tak, nostalgia, sentyment, absolutnie. Ja <clears throat> na przykład chciałem sobie kupić w ramach nie jest nawet zbieractwa, tylko tak, żeby było na półce, bo jest to dla mnie istotne.
A...
Nie wiem, czy ty kojarzysz grę Super Frog.
Tak.
Ona w oryginale wyszła na Amigę. Ja chciałem sobie kupić wersję...
Czyli na kasecie.
Nie, na Amigę było na dyskietkach.
Na dyskietce, okej.
Tak, i ja chciałem sobie te dyskietki kupić. Jak ja zobaczyłem cenę, to ja za te pieniądze, co to było warte wtedy, teraz może się ceny pozmieniały, ale za to, co było warte wtedy, to ja dwa regały w Ikei bym kupił lekko, jeszcze by mi zostało na dobre 3 MGS.
Mhm. Tak, właśnie na tą kolekcję.
Tak, to było ponad 3000 zł za trzy dyskietki 1,44 MB.
<laughs>
No ale no, rok produkcji 9,3 bodajże?
Tak. Ja w tym roku stwierdziłem sobie, że sobie kupię pierwszego Playaka, bo to była moja pierwsza i ostatnia konsola PlayStation, jaką miałem. Więc kupiłem i dopiero później do mnie doszło, że w tym roku mija 30 lat od premiery Playaka. I ja już miałem tą konsolę, miałem kilka jakichś tam gierek i też sobie postanowiłem, że tą kolekcję jakoś tam sobie złożę przynajmniej te 10 tytułów, które ma dla mnie jakiś największy sentyment. I wpisywałem sobie te tytuły w Google Keepie, w jakiejś notatce. No to żeby cię nie skłamać, teraz ta lista ma przynajmniej ze 30 tytułów, bo co jakiś czas jak coś z niej wyrzucę, w cudzysłowie, czyli że już mam w takim stanie, który mnie powiedzmy, że satysfakcjonuje, a jak już, nie no, jak już mówiłem, że jestem trochę pierdolnięty na tym punkcie, czyli jak już mam mieć swoją kolekcję, jaką mam, to wolę to mieć w wersjach angielskich, czarnych tak zwanych, w miarę, w premierówkach w miarę dobrej jakości, niepopękanych opakowaniach, więc bo to uwierzcie mi, teraz znaleźć pudełko gry na PlayStation 1 to graniczy z cudem, to oryginalne oczywiście, więc każdy tytuł, który mam, no to pudełko siłą rzeczy jest dosyć charakterystyczne, bo ono było grubsze niż zwykłe pudełko od płyty CD czy DVD.
Mhm. Że już nabyłeś drogą kupna, no. Mhm. Perfekcyjnym, tak tam. W premierówkach.
Miało oczywiście ten plastik z logiem PlayStation, tą wkładkę i chcę te gry powiedzmy mieć w jak najlepszym stanie. No i ta lista mi się już troszkę rozrosła. Nie rozrośnie mi się na pewno do, nie wiem, 2000 tytułów, ale podejrzewam, że kilkadziesiąt na pewno tam będzie. No i tak po trochu, po trochu będę sobie to jakoś tam kolekcjonował. I no tak jak mówię, z każdym kolejnym tytułem, który wykreślę, pojawia się jakiś nowy, no nie? I rzeczywiście tych tytułów jest niektóre ciężko znaleźć, jak na przykład to Unholy War, które to była moja pierwsza pozycja pełna na Playaka. No teraz, żeby to kupić w wersji premierowej trzeba 3,5 stówy dać. To jest prawie tak jak za, nie wiem, jak za <laughs> MGS-a na PGA.
Ty się śmiej, ale teraz za 3,5 stówy, jak się dobrze zakręcisz, to ty pierwsze wydanie PlayStation 4 kupisz.
No. Tak, dokładnie, dokładnie.
Z dyskiem 500.
A propos MGS-a, od razu aktualizacja, udało mi się kupić za 128 zł, więc hatfu temu, kto za 400 chciał to opchnąć w nieznanym stanie i w popękanym pudełku na PGA, więc no tak widzicie, że nie zawsze można trafić. Ale wracając jeszcze do kolekcjonowania. W tym odcinku, o którym wspomniałem na początku, Przemek, czyli jeden z autorów tej książki, powiedział bardzo ważne słowa.
Mhm.
Znaczy, tak mi się wydaje, że takie w sumie, które trochę bardziej mi otworzyły oczy niż miałem do tej pory otwarte, że jeżeli jakiś film naprawdę bardzo lubicie, on powiedział wręcz kochacie, to kupcie sobie w tym wydaniu fizycznym, żeby on sobie po prostu leżał na półce, nie woła, wiadomo, jeść nie woła, jak to ty, Adam, czasami mówisz.
Leżał na lepsze czasy, no. Tak, no słuchaj, no.
I niech to będzie 10 filmów, niech to będzie 20 filmów, ale niech one będą, bo one za 10 lat wylecą ze streamingu, jak już nie wyleciały, i nie będzie ich, i będzie takim po prostu przypadkiem <coughs> Johnnym Mnemonika, że nie będzie go można nigdzie zobaczyć, bo ani w streamingu, ani nic.
A film mimo tego, że jakiś tam wybitnie wartościowy kulturalnie nie jest, jest po prostu fajny. I
Tak. Ja od razu sobie pomyślałem o Robocopie, pomyślałem sobie o trylogii Władcy Pierścieni, pomyślałem sobie o Gwiezdnych Wojnach też, siłą rzeczy, bo ja chyba Gwiezdne Wojny w ostatnim fizycznym wydaniu, jakie miałem, to było tak zwane wideo CD z jakiejś gazety i wiecie, no, pani domu czy innego twojego imperium, gdzie <laughs> dodawane było po prostu jako w kopercie takiej z jakimiś innymi poradnikami.
pani domu zawsze w środę tak było.
No oczywiście trochę tutaj generalizuję i wymyślam, ale no mniej więcej ten poziom to jest.
Mhm.
I kolejna rzecz. Umówmy się, że ten kilkunastominutowy film, który teraz nagrywamy i który wy, mam nadzieję, że słuchacie, to jest takie trochę preludium do głównego odcinka. Może to poruszymy właśnie w głównym odcinku podcastu. Chodzi o to, że zależy, kiedy chcesz tą kolekcję mieć, bo umówmy się, że sporo osób ma kolekcję na przykład filmów na DVD, tych, które lubi.
Mhm.
Ale umówmy się, ta jakość teraz DVD to nawet nie było 720p, jak dobrze pamiętam. To było takie udawane chyba HD.
Było. Coś się tutaj nie udało w korkowaniu.
540 czy coś takiego, nie? Czasami to było Full HD, tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm.
Chyba że to VCD to była gorsza, a Full HD to powiedzmy, że DVD było do Full HD.
VCD miało krzywe te. Tak.
Tak mi się kojarzy. No to teraz, jak chcesz mieć te ulubione filmy w najlepszej jakości, to musisz kupić siłą rzeczy Blu-raya.
A nie wszystkie wyszły na Blu-rayu, więc to jest to.
To tak.
Znaczy...
Czasami się zdarzają jakieś edycje specjalne, że to jest rzeczywiście super turbo jakość na Blu-rayu, jeszcze jak się trafi jakaś kolekcjonerka czy specjalna limitowana edycja, to druga sprawa. No ale musisz to kupić. I zobacz, kiedyś kolekcjonowałeś DVD i na nowo musisz kolekcjonować Blu-raye i dlatego mówię, że to jest ostatni dzwonek, bo nie zanosi się, że było coś lepszego niż Blu-ray.
Mhm. No tak, jak wszystko idzie w chmurę, to tak.
A Blu-ray już jest na tyle nośnikiem dobrym, to jest 4K, jest Dolby Dolby Audio, ten bitrate jest tak wysoki, że na żadnym streamingu nie ma takiego bitrate'a, nie?
Znaczy ja się... Nie.
Więc tu jest, kurczę, problem, że to jest ostatni dzwonek na kolekcjonowanie, bo teraz może, jeżeli nie macie jakiegoś filmu, to najlepiej go kupić na Blu-rayu, nawet jeśli nie macie na czym go odtworzyć, bo może się później trafi, a to na PlayStation kupicie może jakąś używkę, będzie można odtworzyć, a to jakiś tani odtwarzacz Blu-ray i tyle, nie? No.
No tak. Znaczy, ja w tym głównym odcinku opowiem o tym, dlaczego ja przestałem zbierać gry na Steamie, a zbierałem je z pasją godną lepszej sprawy i majątku wydanego, nie mówcie nikomu. <laughs> Więc każda cebula była moja. Mi po prostu przeszło, ale o tym w odcinku głównym.
Tak, no kończymy takie szybkie z samochodu, miało być więcej, więc mam nadzieję, że tak będzie. Trochę tak na minę chyba Adama waliłem, <laughs> ale chyba spoko wyszło, nie?
Zaskoczyłeś mnie, ale nie szkodzi. Jest tak.
No to dajcie znać, czy spoko wyszło, nie?
Musimy to robić częściej.
Bo to wiecie, takie 15 minut można sobie przy sraniu czy sprzątaniu wysłuchać, nie?
Dokładnie.
No.
Dobra, to ja spadam do domu, a on jedzie do domu.
Tak, i nie będę kontynuował tego, to koniec jest, cięcie.
Dobra, na razie.